Zadajemy przeciwnikowi lewy prosty. Lewy prosty. Robię unik w lewo. Zadaję lewy z dołu, prawy prosty, lewy sierp, prawy prosty. W walce to może, wy, może wyniknąć to całkiem inaczej. Dlatego ja zamiast lewego prostego zadam prawy prosty, bo łatwiej mi się to będzie trzymać na tarczy. Ale wiadomo, że chodzi o lewy prosty. Popatrzcie jeszcze raz. Zadaję lewy prosty, tu jest tak, unik w lewo, lewy z dołu na wątrobę, prawy na górę, lewy sierp i prawy. Może być taka sytuacja, że jak zada ten lewy z dołu, prawy prosty, zawodnik może lekko odejść, więc tym lewym sierpem trzeba będzie doskoczyć. Raz i poprawić prawy. Zrobimy to kilka razy, żebyście to zauważyli w zwolnionym tempie. Uwaga. I raz, dwa, trzy, cztery. I raz, dwa, trzy, cztery. Wolniej, powolutku, jeszcze wolniej. I, i, i. Raz, dwa, trzy, cztery. Wolniej. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak jest. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz to zrobimy z tej strony. Bardzo wolno. I raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. A teraz to zrobimy troszeczkę szybciej. No. I raz, dwa, trzy, cztery.